Relacja z naszego spotkania będzie oczywiście na, na naszej stronie pis olsztyn kropka org kropka p l, na którą po raz kolejny Państwa gorąco zachęcam do odwiedzania. Muszę Państwu powiedzieć, że kończący się rok mieliśmy czterdzieści siedem tysięcy wejść na tą stronę, a więc jest to znaczący wzrost w stosunku do roku dwa tysiące dwunastego. No i liczę na to, że w tym roku, który się zaczął, zrobimy sto tysięcy wejść, no to związane z wyborami i tak dalej, i tak dalej. Ale szanowni Państwo, jest to naprawdę znakomite narzędzie do wewnętrznego komunikowania się, do przekazywania sobie informacji. Zachęcam wszystkich Państwa, wiem, że tu jest też w Kętrzynie strona taką co do, dotycząca Kętrzyna i Państwo jakby w tym w sposób naturalny, e, bardziej jesteście emocjonalnie zaangażowani w tą stronę. Niemniej jednak, szanowni Państwo, ten przepływ informacji między naszymi organizacjami, e, powinien być. E, i, i mam nadzieję, że ta strona będzie coraz bardziej częściej odwiedzana i będzie nam po prostu służyła jako te narzędzie do, do, nasze, do naszej pracy. Państwa, ja zachęcam, bo, e, dzisiaj po, wieczorem albo na, na pewno już najpóźniej jutro rano na stronie będziemy mogli się zobaczyć, e, nasze, nasze tutaj dzisiejsze spotkanie, więc, e, tak działamy prężnie i myślę, że między innymi po to zbieramy składki. To tak przy okazji wspomnę.
A my tak, co zostanie z tej naszej telewizji, to...
No.